Czołem. Idę na poranny spacerek. Dziewczyny robią śniadanie. Młodsze wstają. A ja się idę przejść tu pod urwisko. Urwisko, pod te skały, bo jeszcze nie byłem. Piękny poranek, ciepło, nie ma upału. Chyba będziemy wracać do kraju, bo, bo kurczę, jest zamieszanie z tym całym wirusem. Boimy się trochę, że nam granicę zamkną, bo znowu Grecja wczoraj zamknęła granicę. Nie wiem, o co chodzi. Jest to popieprzony czas. Musimy być na czas w Polsce, czyli na koniec przyszłego tygodnia nie ma opcji, bo to nie tylko praca, ale i co, dzisiaj jest sobota. Nawet jak wyjedziemy dziś, to będziemy w Polsce we wtorek, nie wiem, jakoś tak chyba. Miejsce na nocleg bardzo fajne. Kapadocja. Wracamy. A czy wracamy? Idę do samochodu, który tam stoi. Pomagam żonce.
<laughs> No. Jak zawsze.
<laughs> Jak zawsze przy robieniu jedzenia na pewno. Jestem pomocna ręka. Moja pomoc będzie polegała na tym, jak dorwię łyżkę i po prostu wciągnę w około półtorej minuty to, co żona zrobi przez dwadzieścia. No. Dzisiaj jest taka wypaśna jajecznica, bo jest y, z cebulką. Cała cebulka poszła?
Nie. Wrzuciłam do środka, co prawda można było po, posypać po... A.
Dziewczyny wstały. O, są. Już wypoczęte, tak? Wypoczęte jesteście?
Super wypoczęte.
<laughs> Balony miały być nad Kapadocją dzisiaj.
Były trzy.
Były trzy, ale nie razem, razem dwa. No także skromnie. Sezon turystyczny jest, ale z racji na wirusa jest mocno ograniczony. Już jajka są.
A, a.
Pyszna jest jajecznica, pyszna. Do tego dodatek pomidorowy.
Co wiem.
Ja tutaj mamy lokalny chleb turecki. Zresztą kupiony u Chińczyka, ale, ale bardzo dobry. Taki gruziński przypominam. No i do picia herbata na razie. Potem będzie kawa.
Krótka przerwa na C P N, nie na tankowanie, tylko na, pompowa- na pompowanie koła. <laughs> Takie zajęcie. Pompowałem rano o dziewiątej, jest dwunasta, zeszło zero przecinek sześć atmosfery. Trochę schodzi ta para. Yy, <laughs> trzeba będzie pompować co jakieś cztery godziny.
Już jesteś?
No chyba że zmienię koło na drugie, albo to naprawię, ale tak yy, naprawdę to ani jednej wulkanizacji nie widziałem po drodze. Na odcinku stu pięćdziesięciu kilometrów. To jest to koło nieszczęsne. No ale jak było fajnie, to ja też idę się przejść do kibelka.
Super.
Mijamy bardzo duże jezioro po lewej. I co ciekawsze, okazało się, że nie ma w ogóle wody w tym jeziorze.
Jest chyba, nie, nie ma, nie wiem, czy jest tam dalej.
Nie ma chyba wody. Całe jezioro jest białe.
Schnięte.
Po prostu to jezioro, które ja nawet przez chwilę myślałem, jakbyśmy tu krążyli, żeby się nad nim przespać. Z tysiąca stu kilometrów do prawie do granicy bułgarskiej przejechaliśmy pięćset.
Tam smakuje.
Trochę nas przypyliło głodem. Jest po piątej już. No i jesteśmy w knajpie na żarcie. Co ciekawsze, był problem z knajpami straszny, bo jedziemy taką główną drogą i nie było nic. W końcu trafiła się jedyno, przejechaliśmy i jedna się trafiła i, i jemy.
Teraz będą co chwilę knajpy.
Może. Jedzenie jest bardzo dobre i dobrze wygląda.
Bardzo dużo.
Nie wiemy, ile kosztuje, bo, <laughs> bo kelnerzy nie mówią nic w ząb po angielsku, a pokazywaliśmy, bo tak jest otwarty bufet, można pokazać, co się chce. Zamówiliśmy pół z tego, dostaliśmy drugie pół więcej. Pan sprzątający mówi po angielsku, <laughs> ale to w sumie jak już zamówiliśmy, to nie był potrzebny. Jemy i nie marnujemy czasu, bo, bo jeszcze mamy pięćset kilometrów do przejechania.
Taka niespodzianka. Gdzie jesteśmy? Miejsce może trochę jakby znajome. To jest nasz pierwszy nocleg. Byliśmy tu dwa tygodnie temu. Równe, czy dzień. Równe dwa tygodnie temu byliśmy. No i tak, był plan taki. Jedziemy do kraju, no to już mamy ze sobą tysiąc sto kilometrów, ale myjemy się, tam jest studnia. Ogarniamy, tu jest super miejsce, bo jest las, nikogo tu nie ma. Przyjemnie. Ale okazało się co, że woda, która tak leciała pod takim ciśnieniem tam z tego kranu, nie ma jej. Dramat. A wczoraj przyjechaliśmy druga dwadzieścia tutaj. Późno, ale już po prostu tak się jechało nudno. Do Istambułu od tamtej strony super, ale od Istambułu tutaj to po prostu ciągle pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt. Mm. Tu jest jedno miejsce biwakowe, a kilometr wcześniej przy mieście, bliżej, tu jest do miasta kilometr, a tam jest do miasta dwieście metrów. Jest też studnia i taki jest piknik Alani z ławkami. I chcemy się tam umyć, bo musimy się umyć. Mam nadzieję, że tam woda będzie. Idziemy to sprawdzić. Ręce mi opadły. Tam jest nawet kibelek, no chyba nieczynny, ale jest. Ławki, widoczek i woda. I kraniki. No i co? I po prostu nie ma wody. Nie ma. No przecież ludzie, to jest prawie niemożliwe. I teraz mamy problem. A, chcieliśmy się umyć i nie mamy w czym. Nasz mały gaik. No to ładnie określiłem.
Ładnie.
Umyliśmy się. W wersji light, czyli po dwie butelki na głowę. Bo tylko tyle mieliśmy wody. No nie ma wody, no to przeżyjemy. Bez wody. Znaczy z niewielką ilością. Śniadanie mamy. <laughs> Typowo turecka pasta z wawrzyńca. To są tureckie, tureckie, naprawdę tureckie papryczki jedne i drugie. Konserwa taka prawie turecka. Ale to jest ser, którego ja bardzo lubię. On jest super. Turecki. I kupimy go sobie na drogę. Pomidory i chleb. Ten to naprawdę turecki. Jemy, bo późno. Będziemy się ogarniać i będziemy jechać na granicę. Taki plan.
Sklep po drodze.
A, zakupy musimy zrobić. Zakupy.
Po kawce ruszyliśmy, przejechaliśmy osiemnaście kilometrów, jesteśmy w Edrine, Edirne w mieście. Yy, tak, dopompowałem pary, bo za dwanaście godzin było z trzy do jeden i pół atmosfery. Yy, teraz mamy sklep Migros. Aha, zatankowałem paliwo. Zatankowałem paliwo do pełna oczywiście. To paliwo mi wyszło niecałe trzy złote. trzy złote paliwo. Naprawdę, a są takie C P N-y, gdzie kosztuje chyba jakieś dwa osiemdziesiąt. No to jest czad. Ech, także paliwo jest. Dopompowane jest, jeszcze przy granicy przepompuję, bo do granicy mamy siedemdziesiąt kilometrów stąd. E, idziemy robić zakupy. W tym sklepie, Migros. E, zakupy zro- zrobione.
Wolę, my ją wypijemy.
Rekordowe jak dla nas. Wszystkiego kupiliśmy po trochu, mało alkoholu, to jest też wyjątek, bo, bo nie kupiliśmy go, bo jest niedobry i drogi. Słodycze, oliwy, yy, chrupki, cukierki, przeróżne napoje. Raczej takie te komercyjne, ale pakujemy się, jedziemy na granicę. Pierwsza granica za nami, turecko-bułgarska. Opuszczenie Turcji to zero problemu. Do widzenia, dawaj, miłej drogi. Dobra, nic. Wjechaliśmy do Turcji, do Bułgarii, tu jest trochę więcej zamieszania, bo jest deklaracja. Dostałeś taki papierek.
Ale bez problemu.
Tam się tylko wypisuje imię, nazwisko, bo my tranzyt, tylko tranzyt, numer paszportu i datę i, i tyle. No i z tym do pani doktor się trzeba udać. I tylko oddać, nic więcej i już.
Nie wiem, nie no chyba.
Znaczy nie wiemy tego. Nie wiem, pytałam, sprawdzała gorąco.
No pan celnik, pan celnik nam kazał oddać i powiedział idźcie.
Sprawdzała. No bo mu się Natalia podoba.
Może się mu córka spodobała, nawet tam gorączki, gorączki nie mierzyli, także jest luz.
On oddał to za nas przecież.
Aha, no tak.
On nam zabrał to i oddał bez kolejki.
Siadłeś, nie wiem, czy to taka dobra pozycja nagrywaniowa.
Jedziemy przez Bułgarię. W górach jesteśmy, ładnie tu jest, ale widoków jakichś rewelacyjnych nie ma, bo krzaki zasłaniają te widoki. Minęliśmy chyba, nie wiem ile, ale z... Minęliśmy chyba z piętnaście dwadzieścia takich studzienek i praktycznie w żadnej nie było wody. Tylko takie, tak się troszkę ciurkała ta woda. Tu się leje, można powiedzieć. Tu był kran, dlatego stanęliśmy, był taki odkręcany, więc ta woda się leje powoli. Napełnimy sobie wodę i będziemy mieć. No jak tam ta woda nasza?
Nie.
Dużo turystów w Bułgarii, jesteśmy zadziwieni. No. I motocyklistów. Można powiedzieć, że dużo turystów, aż w Turcji nie było prawie nikogo, a tutaj są.
Tam się jadłam, tam taka ścieżeczka. Dobre miejsce.
Stoją po C P N-ach, wiem, bo pompowałem koło na C P N-ie.
One przyjechały jak ja się tamta.
No i tak się ciągniemy. Musimy dzisiaj wyjechać z tej Bułgarii, bo mamy ileś tam czasu, nie wiem. Nie no, chyba, chyba mamy dobę na wyjazd.
Za dwanaście, no przynajmniej dwanaście godzin.
dwanaście albo dobę. No ale mamy tranzyt, no to wyjedziemy za trzy godziny, dwie i pół z Bułgarii. Tym oto sposobem wjechaliśmy do Rumunii.
Jeszcze nie wjechaliśmy.
Jesteśmy na granicy, na moście granicznym, gdzie opłata wynosi dwa euro. No jeszcze chyba w Rumunii trzeba będzie dać ze trzy euro za odkażanie. Pani powiedziała do widzenia. Tyle. Tyle było pożegnania. Stoimy w takim romantycznym miejscu. Jest to przerwa mm, po granicy. Granica, odprawa trwała, wyjazd z Bułgarii, no dać dwa euro, reszta parę konik, to trwało trzydzieści sekund i tyle. Wjazd do Rumunii trwa normalnie około paszporty, te minuta dwie. Także nikt nie sprawdza dokumentów samochodu, <clears throat> nic się nie pyta, czyli jest dużo łatwiej niż bez korony. To wszystko było wygodne i szybkie i tak dalej. Dzień dobry. Wczoraj to nie nagrałem za dużo <laughs> wieczorem. Nie no, nudne te, te dni są teraz, bo jedziemy. Wczoraj jechaliśmy do godziny tak około czwartej, a więc wstaliśmy około siódmej, w pół do ósmej. Spaliśmy trochę ponad trzy godziny. Nie za dużo, ale, ale tak, dlatego tyle spaliśmy, bo chcemy do Polski dzisiaj dojechać. Mamy jeszcze około siedemset kilometrów.
Bardzo ładne skały. Nie wiem, czy to na kamerze to widać, ale naprawdę ładnie tu jest i takie struktury kapadockie trochę. Bardzo fajne. Przygotowania, mycie. Pomagam żonce, bo szybko się ogarniamy, jemy śniadanie i jedziemy stąd. Bardziej, że powietrza już nie ma za dużo w kole, ale wystarczy. Ono na początku bardzo szybko ucieka i można je pompować nawet co dwie godziny, a można i co sześć, tylko wtedy już jedno koło jest takie flakowate trochę. Ale jedzie. Śniadanko i będziemy jechać. Eee, <laughs> jechaliśmy, jechaliśmy, jeszcze do granicy jest jakieś trzydzieści i się okazało, że przy drodze gość naprawia. Ma opony. Podjechałem i się okazało, że, że nam zrobił tą oponę. Naprawił. A jak już ściągnął koło, no to amor jest urwany. No to wymiana amora w tym aucie kosztuje, czy kosztuje, nie wiem ile jeszcze się nie dogadałem, trwa około dziesięć minut. Więc zrobił to szybciej niż koło w sumie, bo, bo na koło musiał chwilę czekać. Także pan nam miły to zrobił, nie wiem ile zapłacę, ale ileś tam euro mam zapłacić. No, będzie naprawione. Jedziemy do, do granicy, ludzie, nie możemy dojechać do tej granicy, jeszcze nam zostało ile, no.
Z trzydzieści kilometrów.
Z trzydzieści, już można oszaleć, jeszcze zatankować trzeba, umyć ręce po tym grzebaniu. Wszyscy mi mówią, że mam coś liquid, ja, jakiś leakage mam, coś mi cieknie. A z klimy nie wiem, czy w innych T czwórkach, ale w naszej z klimy to tyle się wody leje, że my byśmy mogli napełniać wody do baniaka, tylko na każdym postoju podstawiać baniak, pięć, pięć razy byśmy stanęli, byśmy mieli dwadzieścia litrów wody. Tyle z klimy się leje tego wody po prostu. Dobra, nieważne, jedziemy. Bo jeszcze trochę drogi przed nami. Jesteśmy na Węgrzech. Było trochę samochodów na granicy, nie wiem, no. Sześć okienek czynnych, do każdego po osiem samochodów.
Więcej.
dziesięć. Więcej?
Mhm.
No dobra, staliśmy tak z dwadzieścia minut.
My, my, my przyspieszyliśmy, bo zrobiła się dodatkowa kolejka iśmy przejechali.
Tak. Po raz pierwszy nam się udało. Po prostu nie staliśmy jak cajmry, tylko trafiliśmy do kolejki najszybszej, która...
Byliśmy w Turcji i nie było piwa. Jedziemy do domu, ostatnie państwo przed domem, Słowacja. I trafiliśmy do nieba. Trafiliśmy na Słowację do marketu Kaufland, gdzie piwo jest po złoty osiemdziesiąt nawet, Kozel. Jest w promocji po złoty osiemdziesiąt. Budvar kosztuje czteroprocentowy kosztuje dwa złote. Budweiser jest drogi, zwykły. Kosztuje... Budweiser kosztuje jedno euro. Czyli cztery sześćdziesiąt. Dużo strasznie. Ale... Ale po prostu jestem... Jestem... Jestem w piwnym niebie. <laughs> Także kupujemy i pojedziemy w Bieszczady, nie? Nie padniemy z pragnienia. Snadny mnich, Staropramen, Budvar, Kozel.
Ale jak ty to liczysz, że po pięć? Nie po pięć.
Yy, trzynaście zgrzewek piwa. Zgrzewka kofoli, no różne cuda. Pakujemy to do auta, gdzie to nie wiem. Już otwieram.
Nie, trochę nie po pięć.
Jesteśmy w kraju. Właśnie minutę temu przekroczyliśmy granicę. Oj co, już wszystko jasne, szlabany są. Nie można wjechać na duży utwardzony plac, bo są szlabany.